Dzień dobry, jak jest Państwa dużo Was jest.
Ja od razu chciałbym serdecznie wszystkich Państwa przywitać.
Bałagan, żeby było, to taki porządek. <clears throat> Też mówiłem zresztą, jak ci na imię?
Maciej.
Maciej, Maćkowi, że to jest zdumiewające zupełnie, że jak człowiek jest, na przykład jak ja z Krakowa albo stąd, to jest najrzadziej do tych miejsc zapraszany. To znaczy jak mnie widzą w Krakowie na ulicach, albo Trelę, albo Polony, albo Globisza, to im nigdy do głowy nie przyjdzie na przykład jakiemuś środowisku, żeby się z nami spotkać. Jak tylko wyjedziemy z miasta, to tak. Więc ja naprawdę z ogromną przyjemnością przyjąłem zaproszenie do was, bo, no, bo jestem stąd i chciałbym, chciałbym się dowiedzieć, co w waszej trawie piszczy, a, i żebyście wy dowiedzieli się, co w mojej trawie piszczy. I chociażby, żeby rzucić okiem na, na, na pryncypialną ulicę we Włocławku, która, e, która tak rozkosznie wygląda. Słucham Państwa. Jestem po lekturze fenomenalnego zupełnie scenariusza drugiego Szu. Będzie nosiło to tytuł Doktor Szu. Ten sam Janek Purzycki, który napisał pierwszą część, napisał drugą część i napisał świetnie. Jestem przekonany, że Sylwek Chęciński, który jest niesłychanym maksymalistą, jeszcze wprowadzi do tego szeregu uzupełnień i zrobimy, zrobimy piękny, piękny film bardzo. Występuję u Małgorzaty w teatrze, mimo że nie wybierałem się w tamtym kierunku, ale prawdziwego aktora poznaje się, że gra to, w czym nie jest doskonały, tylko gdzie próbuje się nauczyć czegoś, czyli próbuje śpiewać, próbuje tańczyć, próbuje się ruszać, próbuje napisać coś takiego jak, jak, jak musical, jak ja zrobiłem w przypadku powrotu Wielkiego Szu w Teatrze Małgorzaty Potockiej w, w Sabacie. Więc tam występuję. Występuję na stałe z, i dalej będziemy mieć nową premierę z jazzmenami. To są muzycy, to generalnie to jest w ogóle niezwykli, to są niezwykli ludzie. Wszyscy ludzie z mojego fachu powinni się uczyć stosunku do zawodu, lojalności wobec widza od muzyków, jazzmenów, bo oni tak występują w Metropolitan Opera jak w Remizie Strażackiej, z tą samą odpowiedzialnością, tak samo pięknie. I z takimi ludźmi występuję.
Mamy dwa, dwa programy, jeden z obłoków na ziemię, drugi Droga Krzyżowa. Tu nawet przywiozłem sześć, sześć płytek z tego, z tego naszego programu yy, po całym świecie, nie tylko w Polsce, ale i w Europie. I ja bardzo kocham to, bo ja uważam, że aktor powinien jeździć, aktor powinien być wszędzie, a nie siedzieć jak ta larwa w Warszawie, w Krakowie, kupić sobie jamnika i uważać, że się jest artystą. Te czasy się skończyły, chwała Bogu, że, że tutaj do was przyjeżdżał jakiś wesoły autobus albo sołtys Pierdziołek, prawda? Teraz przyjeżdżają ludzie, ma, mam nadzieję, nie wiem, to jest we Włocławku, z najwyższej półki, instrumentaliści, aktorzy i tak dalej, i tak dalej. Więc to robię. Zaangażowałem się do teatru w Płocku, bo uważam, że to jest eleganckie. Nie wolno, po co mi się angażować do Ateneum albo do Powszechnego, co będę z kaczorem w garderobie gadał, o, będę wspominał stare dzieje z Krakowa, na co mi to? Po co mi to? W Płocku są młodzi ludzie, piękne miasto, filharmonia, piłka ręczna, piłka nożna, świetna restauracja pod strzechą, teatr nowoczesny, wybudowany. Ja czterdzieści minut jadę spod teatru do mojego domu nad jeziorem. Wystawiam, tam wystawiam, e, to będzie nosiło tytuł Rozmowy z Piotrem, a na podstawie moich dwóch książeczek e, z, Między niebem a ziemią, też właśnie parę, parę, parę sztuk przywiozłem tego. Pierwszy tom mi się bardziej podoba, tutaj jest taka przewaga formy nad treścią. Piękna ta książka jest, ale trudno ją czytać. No ale trudno, co zrobię. I z tego stworzyłem scenariusz i tam będę występował. Znalazłem cudowną artystkę w Krakowie po szkole teatralnej, yy, która mieszka w biednym pokoiku i mam nadzieję, że będę na początku jej fantastycznej drogi artystycznej w przyszłości. Taka Gabrysia Oberbeck, córka tego wielkiego gitarzysty klasycznego. Dwóch kolegów z Płocka, moja reżyseria, scenografia Sebastiana z Piwnicy pod Baranami. No i w cudownej sali Teatru Płockiego będę występował. I tam jestem aktorem, tam jestem zaangażowany. I jak powiadam, uważam, że to jest eleganckie, dlatego że w moim przypadku trzeba pracować odpowiedzialnie, ale także elegancko odcinać kupony od, od swojej ciężkiej, ciężkiej pracy przez, yy, przez całe życie, prawda?
Do Szu mamy.
Więc sprowadzę sobie kamień, znajdę miejsce i tam będę leżał z moją siostrą.
Ale już niedługo można będzie rozsypać prochy po też, nie?
Nie, żadnych takich, żadnego arabstwa, żadnego palenia, żadnych prochów, nic ni cholery, ja spokojnie yy, ten.
Nie? Tak?
I mówię o tym, Mam nadzieję, że Państwo zdajecie sobie sprawę, że to jest przejaw optymizmu, a nie, a nie jakiegoś smutku, nie tragedii, wprost przeciwnie.
No właśnie, a propos, mogę zapytać?
Bardzo proszę.
Przestudiowałam w ostatnich dniach pana dorobek. Mnóstwo filmów, teatru, praca e, dydaktyczna ze studentami, książki, wszystkie możliwe nagrody. Marzy pan jeszcze o czymś?
Ja nigdy nie marzyłem.
Już pan wszystko ma, wszystko.
Ja nigdy, ja nigdy nie marzyłem, proszę Pani, i, i wcale nie uważam, że wszystko mam.
Miłość, sławę, pieniądze, dorobek.
Człowiek, który uważa, że wszystko ma, to jest...
A czego pan nie ma?
Jak to czego nie mam? No przecież ja nie zagrałem żadnej tak naprawdę wielkiej roli, no ze cztery nieśmiertelne.
Każda była wielka.
Nie, proszę?
Każda była wielka.
Nie.
Była. Nie było słabej.
Wszystko, każdy człowiek, wszystko jedno, czy jest pedagogiem, czy jest stolarzem, czy jest szewcem, konduktorem, czy aktorem, musi, jeżeli ma trochę oleju w głowie, składać się z, z, z niespełnienia i z poczucia, że to, co zrobił, jest zaledwie na trzy czwarte, na pół. Nigdy nie miałem poczucia, że coś, nieraz mi mówiono, że coś jest znakomite, ale to ja myślałem, że ktoś sobie jaja ze mnie robi, no, że, że to jest...
A kiedyś pan powiedział, że pana kolega z dzieciństwa w późnej już takiej rozmowie zapytał pana, czy ma pan gołębie.
No, to jest mój tekst.
<laughs> A, a on ma, a pan nie, czyli jednak czegoś pan nie ma.
A, nie. To ja wam powiem, powiem wam taki tekst, to jest mój tekst
Tak, tak.
z, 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 z powrotu Wielkiego Szu. <clears throat> Ja wychodzę na scenę już pod koniec przedstawienia i to jest na tle ta nasza młodość, ta, da, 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 ta, ta, i mówię tak, że <clears throat> zdejmuję kapelusz i mówię, że w dzieciństwie hodowaliśmy gołębie. Każdy z nas chciał mieć gołębie. Myślę, że przy ich pomocy próbowaliśmy wylecieć w świat jak ptaki. To były nasze marzenia. Minęły lata, dużo, dużo lat. Podjeżdżam białym Mercedesem pod pocztę w Kowalu i widzę, że za płotem stoi Włodek Zimecki, mój kumpel z podstawówki, i krzyczy: Jasiu, Jasiu, chodź, chodź, pokażę ci swoje gołębie. No i mi pokazał. A potem sprytnie spojrzał na nią i ty, a w Krakowie to ty masz swoje gołębie? Tam skąd?
Na rynku.
No, no widzisz, a ja mam. I zaczął się śmiać.
Hmm.
I śmiał się długo jak dziecko, albo jak dorosły, który wie, że to on wygrał życie, a nie ja.
Mhm.
Więc istnieje i taki punkt widzenia, który wcale nie jest u mnie, ja nie kokietuję. Z czego tego cytatu?
A, z rapera, z tego...
Aha, no tak, no tak, tak, tak.
Mhm.
Ja nie wiem, czy koniec. Ja nie, mnie się wydaje, że tylko żebyście tego nie wzięli za kokieterię. Jest taki cytat. Bóg jest nam potrzebny chociażby dlatego, że jest to jedyna istota, którą można kochać wiecznie. To wcale nie znaczy, że ja jestem dewot. To wcale nie znaczy, że ja jestem, znaczy jestem agnostykiem, znaczy, ale tak najbardziej to mi się chodzi mi po głowie próba pokochania Boga i wiara w Niego. I to jest miłość, która... A kobiety, wie pani, po pierwsze to męczące. Po drugie, po drugie one są niebezpieczne, nie, ja im nie do końca ufam. A poza tym, tak na dobrą sprawę rozmawianie ze mną o kobietach to tak jak rozmowa z nieboszczykiem o perfumach, które używał za życia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Tam mieszka, pracuje, tam mieszka. Słuchaj, a to, to, to będzie na pierwszego Uczniem czegoś takiego, co nosiło w skrócie nazwę T P P C U S Z, Technikum Przemysłowo-Pedagogiczno-Centralnego Urzędu Szkolenia Zawodowego. I tam byłem na, w dwuletniej szkole zawodowej na frezarstwie. Do tej pory zapamiętałem, że frez jest to narzędzie wieloostrzowe działające na zasadzie klina. To mi do tej pory zostało w głowie. Nie? Bardzo długo w ogóle nie wiedziałem, jak się mam określić w tym życiu, dlatego że mm, ten czarujący okres, zupełnie niebywały, najpiękniejszy, jaki, jaki przeżyła Polska, jeżeli chodzi o moje życie, z mojej obserwacji, to były lata pięćdziesiąte.